Witajcie w kolejnym odcinku z Drakensang Online. Jakby ktoś nie wiedział, jestem Zabuza. Jest to 10. odcinek. Dzisiaj postanowiłem sobie trochę powalczyć, zgłosiłem się do rywalizacji 3 na 3. Został tutaj jeszcze jeden i zaraz będziemy na arenie. Więc chwilę sobie czas poczekać. Ten odcinek jest taki dodatkowy, tak jak już mówiłem w poprzednich, w ramach tak jakby przeprosin, że zgubił mi się dźwięk, nie nagrał czy coś takiego. Nie pamiętam, czemu tam nie ma dźwięku, tak jak mówiłem. No Jezu, kogoś mi tu odjęło. To może ja już za chwilkę zrobię pauzę i wrócę, jak już będę na arenie startował. Dobra, walka się rozpoczyna. Widzę małe zmiany tutaj na arenie. Dość dawno mnie tu nie było. Tryb widza. Następny. Widzę, że PvP się zmieniło. Dość dawno nie grałem. Teraz są rundy? O Jezu. Nie wiem, wątpię, czy mi się spodoba ten nowy system cały. Jezu, muszę sobie tutaj skille poustawiać. Dawno dość nie grałem. Musimy go tutaj, o, ich. Czyli całkowicie, no, jak jest nowy system, czyli... O Jezu, padłem. Czyli mi się to nie podoba, jednym słowem. Czyli grupowe walki bardziej są teraz pewnie. Uuu, cienko. Bardzo cienko to widzę, wam powiem. Nie podoba mi się takie coś. I padam jeszcze jak szmata, kurwa, no. Bardzo mi się to nie podoba. Zmiana tego całego trybu. Może z czasem mi się spodoba, nie wiem. Jednak wolałem tak, jak było wcześniej. Nie wiem, czy się to da zmienić na... Znaczy wejść do jakiś... Czy jakiś tryb poprzedni jest, czy jakoś tak. Nie wiem, jeżeli ktoś wie, czy da się jakoś tam grać na tym poprzednim trybie PvP, to bardzo chętnie się o tym dowiem. <laughs> Walka trwała chwilę. Jestem w dupie i tyle. Czyli będę musiał się jeszcze raz, tak chcę, jeszcze jedną walkę. Jeszcze raz będę musiał się szkolić i tak dalej. Znaczy szkolić się, uczyć się, walczyć i tak dalej. O Boże. Popatrzę tutaj sobie.
Pojedynek. Pojedynek chyba wygląda tak samo, mam nadzieję. Jezu, czemu oni to zmienili? Mogli dodać dodatkową opcję taką. System, statystyka walki, zdobyte punkty. Mam nadzieję, że mnie znowu do dwóch dostałem się. Jak tutaj się to sprawa... A, tabem się zmieniał. Pewnie tu się zmienia. 2 na 2 gramy. Widzę tutaj... O, dodali nam młodszego legionista jakiegoś, więc mamy okazję pewnie wygrać jakoś. Dupa. No, jak takie ma być PvP, to nie za bardzo mi przypadło do gustu. I jeszcze pewnie będę musiał sobie punkty na tym nabić. Ciekawe jak, kurde. No, pewnie trafiać będą mi się jakieś kozaki same teraz. No, teraz może coś tutaj. No i padłem. Czyli w ogóle nie ma tutaj ani butków, ani... Strasznie nie podoba mi się ten nowy system. No więc wchodzę i nie wiem, czemu tak jest. Wchodzę, padam i tyle. W tamtym to jakaś gra moim zdaniem była, teraz to... Albo po prostu na kozaków trafiłem. Jakiś... I tyle. Nie mam pojęcia. Po prostu to jest dla mnie... Nie, na jakichś kozaków po prostu chyba trafiam. Ale też nie wiem, no. Śmiechu warte jest moim zdaniem ten nowy system walk. Strasznie mi się nie podoba. Jezus Maria. W Drakensang było moim zdaniem jedno z najciekawszych PvP w różnych tam grach. Znaczy, no najbardziej mi przypadło do gustu, a teraz to takie coś to jest porażka. No. Legionista naczelny moc. Dupę dostaje. I tyle, no. Nie wiem, po prostu nie wiem, czy dalej będę kontynuował jakiekolwiek PvP w tej grze. Jeżeli ktoś ma jakieś 130 punktów rankingowych, za co? Znaczy punktów sławy. Dziwne. Jeżeli ktoś ma jakieś, nie wiem, porady dla mnie związane z tym nowym PvP i tak dalej, bardzo chętnie se poczytam, więc dodawajcie tam w komentarzach. A co dalej? No może jeszcze spróbuję jeszcze jedną tą walkę wyciągnąć.
No i tyle, no co jeszcze mogę. Spróbuję jeszcze jedną walkę. Jeżeli dalej będzie tak szło mi chujowo, to idę na jakieś misje, może jakąś zrobię sobie misję. O, to jest dobry pomysł. Dość dawno nie grałem, misji nie mam. Doświadczony młodszy legionista, brak. O! Teraz dostałem ja tego jakiegoś fizbana, jestem rekrut. Brak rangi. Zobaczymy, jak to teraz pójdzie. Ech, moim zdaniem powinni to łączyć nie levelami, tylko właśnie tymi rekrut, nie rekrut i tak dalej. To powinni zmienić na pewno. O Boże. Nie padłem jeszcze. <laughs> Dość dziwne. Młodszy legionista. O, już padłem. Ciekawe, czy wygramy, czy nie. Ten widzę jakiś dość dobry jest u mnie. O, wygraliśmy tą rundę. Z tego co widzę, to ja bardziej im wadzę niż pomagam. To jest bardzo, bardzo źle. Bo wolałbym jednak jakoś pomóc mojej drużynie. O, <laughs> widzę już jak pomogłem, o. W dupie z taką pomocą pewnie mają ją. Dawaj, dawaj. Pff, o, wpierdzielił się przynajmniej tyle mogłem zrobić. Młodszy legionista, a tamten doświadczony rekrut, czyli lekko wyżej ode mnie. Ale... O, już zajebali tego. Został mi jeszcze ten. Ciekawe, czy go ujebią. Kurwa, no strasznie nie podoba mi się ten nowy system. Ja pierdolę. Wiem, przepraszam, dużo klnę, ale wkurzyłem się. Masakra. Jak oni mogli to zmienić, no. No i przewalimy. No, będzie po jeden w rundach. Nie mam w ogóle pomysłu, jak to zagrać tutaj, rozpocząć. Nie wiem, jakoś za nimi się przykitram. Skoro jestem łucznikiem, to mogę walić z dystansu. O. O, już lepiej.
No widzę, że teraz to dystansowi są o wiele bardziej pożądani niż będą. Znaczy widzę, że tutaj bardziej na myślenie będzie i na grupę niż na takie solo bicie. Bo tam praktycznie w tej wcześniejszej wersji, no moim zdaniem tak się szło bardziej takie solo niż w tej grupie, a tutaj jednak coś, jakaś różnica jest. O, tutaj sobie tego ubiję i spierdzielam stąd. A, nie ten klawisz, kurde. No dawaj szybko jeszcze. Ach. No, ale mam nadzieję, że może dzięki temu, że jakoś tutaj go, nie wiem, trochę, może trochę osłabiłem, wygrają. Nie damy rady, o jest. Po dwa. Została nam jeszcze jedna runda. Poczekajmy sobie, jak oni tam pójdą. Pewnie od dołu. Nawalam w tego. O. Już poleciał. O, zostało jeszcze tych dwóch. O, siateczkę i pyk. I ze zwykłych strzał, żeby zaznaczenie było. O. Może coś się uda. O, wygraliśmy. A jednak. Coś jeszcze tutaj. Zobaczymy, ile punktów jest. <laughs> Wtedy za porażkę dostałem tyle samo. Nie wiem, jak oni to tam liczą. Teraz. A pierdyknę sobie jeszcze jedno. Spróbuję dobić sobie do tego tysiaka, żeby dodać jeden punkt w tą biegłość. <clears throat> Przepraszam. Coś mnie tak w gardle tu łypie. Dobra. O, i dodam sobie tutaj poważanie jedną i tyle. Zobaczymy, jak tam oni idą. Pyk. O. Pyk, pyk. O. Dość nieźle tutaj go poharatałem trochę. Spróbujemy tego wziąć. O. I spadnie, padnie. Nie, mnie zabiją. Kurde no.
A ten pewnie też jakiś kiepściach. A nie, tu młodszy legionista. Ale to niebiescy, więc... Starszy legionista u nas jeden jest w czerwonych. Ciekawe, czy da radę sam. Został mu jeszcze chyba jeden. To szybko nasuwa jakąś potę sobie wziął. Czyli jeden punkt dla nas. A jak tutaj są przydzielane? A, czyli dedy też są zaliczane dalej. Ile tam dedliśmy postaci i tak dalej. Wszystko jest dalej praktycznie to samo, tylko że bardziej na grupę. O. Co jest? Czemu ta siatka mi nic nie zrobiła? Widzę, że trochę chyba się tu coś pozmieniało, czy coś. Teraz zostaniemy w dupę, coś czuję. No. Ta runda będzie dla niebieskich, niestety. O, już panie. Nie wiem, czemu przydziela mnie tak właśnie do tych... Mogło być przydzielanie takie mniej więcej właśnie według poziomu tego rankingu też. Znaczy poziomu no tych starszy legionista, młodszy legionista, rekrut i tak dalej, żeby mniej więcej na tym samym przedziale, bo wiadomo, że ci i ten to na strzała mnie praktycznie mają. Więc nie wiem, czemu tak zrobili. O, już kurde. Jedna błyskawica już po mnie. O. Pff. Ale przynajmniej pomogłem tutaj ubić jednego tego rycerza. Z tym magiem chyba nie będą mieli problemów. Tak myślę. No. Gites. Zobaczę, ile tych punktów. Pff, 70, 41 dopiero. A, nie słabiutko. Dobra, stanę tutaj. O. No już po mnie pewnie zaraz będzie. O, kurde, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ach, no i po mnie. Nic praktycznie nie zrobiłem i ale nazwa, kurde. Ktoś niezłą nazwę walnął.
Dobra. Myślę, że na ten odcinek wystarczy parę tych PvP. No tak jak mówiłem, jak ktoś ma, nie wiem, jakieś rady dla mnie i tak dalej odnośnie tego nowego PvP, to proszę pisać w komentarzach. Ja dziękuję za obejrzenie. Zapraszam dalej właśnie do komentarza, do oceniania, oglądania innych serii ewentualnie. Czekamy jeszcze, jak go tam dobiją. Ucieka, ucieka i coś go zabić nie mogą. W ogóle niewidzialny się dzieje. Nie wiem, czemu tak jest. A tu jeden nasz został. Popatrzmy właśnie, kto... O, wygraliśmy. Zobaczymy, ile tam punktów. I powoli się żegnamy. 72, no trudno. Na dzisiaj to koniec. Właśnie, dzięki za obejrzenie. Na razie.